Witam w drugim odcinku Bitwy Tygodnia i o ile pierwsza bitwa tygodnia mogła nie powalać, to ta jak na razie jest moją najlepszą bitwą na pewno w tym roku, a być może także w ogóle w grze. Jest taką ze względu na wynik, ale po kolei. Tutaj widać moje pierwszy zniszczony czołg. Na początku jeszcze strzelałem do AMX-38, w ogóle nie wiem, czy go trafiłem. I w tym momencie moja drużyna praktycznie zostawiła bazę. Na nasze szczęście wroga drużyna też zostawiła bazę, przejechała dalej. Tutaj dobijam Pancera 1C, który się naprzykrzał naszemu M2 Mediumowi na śmierć, a Chisze mniej skutecznie, ale wciąż się naprzykrzał. No i jadę do bazy. Już zbyt wiele bitew przegrałem na stepach, przez to, że nie pojechałem do bazy, bo Matylda jest tak wolna, że nie ma czasu. Więc jadę tam od początku, zwłaszcza że w bazie można się schować, na pochyłym terenie artylerii ciężko jest trafiać. Tutaj artyleria na niskich poziomach, to czy gracz nią grający wie, do czego służy, potrafi zdecydować o całej rozgrywce. Tutaj muszę przewinąć, bo bitwa jest długa, mam tylko 10 minut nagrywania. W tym momencie warto patrzeć na minimapę. O właśnie, pojawia się M5A1 Stuart, który też przejechał strefę zajmowania bazy i chyba nikt poza mną go nie zauważył. Nasz M5A1 wjechał bardzo wysoko w górę. Góry, chyba jakiś góral. Tutaj ich M5A1 obrywa parę strzałów. W ogóle w tej bitwie byłem podejrzanie jak na siebie niecelny. Na Matyldzie mam spokojnie 80% trafień, a w tej bitwie budowałem na potęgę. Głównie dlatego, że strzelałem w ruchu, a Matylda, mimo że szybko celuje i ma celne działo, nie nadaje się do strzelania w ruchu, delikatnie mówiąc. Ale tutaj M5A1 się wystawia. Ach, znowu to strzelanie w ruchu. Na dodatek się zjeżdża niżej, więc moje strzały trafiają w ziemię. W momencie, kiedy podjeżdża na wyższy teren, obrywa i Chicha go zdejmuje. W sumie szkoda, bo to był praktycznie mój kill. Zostało mu ostatnie parę HP. Ale i tak. Nadal kontynuuję jazdę do bazy. Wrogi AMX-40 na spółkę z Matyldą wyżynają naszą drużynę. Trzecim dobrym graczem u nich jest Bizon. Czwartym Valentine AT. No i w tym momencie zostaje nas już tylko czterech. Ja, Chicha, Wespę i M5A1 Stewart. W tym momencie Warto znowu spojrzeć na minimapę, konkretnie na C0. Dopiero w tym momencie zwróciłem uwagę na ten czołg Chicha. Znowu pudło. To działo naprawdę rzadko tak pudłuje, a tym razem pudłuje na potęgę. Ale teraz już strzelam, nie da się stojąc pudłować Matyldą praktycznie. To działo jest aż zbyt celne. W tym momencie mój plan jest najprostszy z możliwych. M5A1 nie umie grać, ale jak będzie stał na kapie, to wygra jak każdy. Więc ma tam po prostu stać, o czym mu natychmiast piszę. A w tym momencie Bizon zdejmuje Chichę, a Wespę niszczy Pancera 35. Wroga Matylda już się zbliża, a ja zastanawiam się, co z sobą zrobić. Jest nas dwóch. O właśnie, tu się pojawia Valentine AT. Wiem, że umie strzelać, więc staram się nie oberwać, staram się oberwać jak najmniej, bo Matylda mnie może potem mocno obić. W tym momencie już tutaj wiem, że dobiję. Warto patrzeć na moją amunicję. Wystrzelałem się już z połowy zwykłej amunicji. W tym momencie to jest Matylda. Zastanawiam się, czy jest coś jeszcze. Obrywam od ich artylerii, która w ogóle była bardzo skuteczna w tej bitwie. Bizon dorwał 3 czołgi, a to jest jak na Bizona dużo. Mimo że Bizon jest OP i spokojnie sobie radzi z szóstymi poziomami. Tutaj ich artyleria dobija M5A1. Ja się zajmuję T46. Znowu obrywam od Bizona. Ale Matylda ma po bokach fartuchy przeciw pociskom wybuchowym. I to naprawdę pomaga, jak do ciebie strzela artyleria, a na Matyldzie strzela i to prawie zawsze. Tutaj wrogą Matyldę ubiłem, obiłem, ale w każdej chwili coś mi może wyjechać na tyłek. Staram się tam wyjrzeć tym tyłkiem. Zgodnie z pomysłem Wargaming da się patrzeć dowolną częścią czołgu. Więc sprawdzam, czy mój tyłek coś pokaże. Tutaj muszę przewijać, bo bitwa jest naprawdę długa. Ale w tym momencie jestem sam na 6 czołgów. Przed chwilą jeszcze na 8. O właśnie, tu się pojawia T28. Też strzelam w ruchu, co nie jest najlepszym pomysłem, ale muszę strzelać, żeby go trochę uszkodzić, a muszę jechać, żeby mnie nie trafiali. Tutaj jestem w dolince, w takich dolinkach jest ciężko trafiać artylerii, bo celownik się rozjeżdża. O właśnie, tutaj kolejne pudła. W tym momencie mój celownik opada na ziemię. Strzelam, chyba za 0, strzelam i dobijam go. Jest już tylko 1 na 4. O, Matylda właśnie wyjeżdża. Valentine T komentuje poziom drużyn. Matylda obrywa i ginie. W tym momencie używam zestawu naprawczego, bo nie mam ochoty oberwać na pamięć strzelającej arcie. Wyjeżdża na mnie Bizon.
Bizona już nie ma. A w tym momencie warto przyspieszyć, bo to jeszcze paręnaście sekund. Valentina T się wyżywa na drużynie. Ja okłamuję przeciwników. Niech sobie myślą, że nie mam tej amunicji. W ten sposób może na mnie wyjadą. 9 zniszczonych czołgów to jak na razie mój rekord. A właściwie był. Ale zawsze miło jest go pobić. A tutaj jeszcze czekają dwie artylerie. Su-18, właściwie nie wiem, co on robi. W tym momencie już nie mogę pudłować. I dobijam Su-18. Strzelam do T-57. Tak szybko, że nie zdążył wycelować. W tym momencie znowu chcę wykorzystać fartuchy przeciwwybuchowe, żeby T-57 nie strzelił. Wychylam się samym fartuchem, strzelam do niego. On strzela. I tracę tylko gąsienicę, ale nie mam już zestawu naprawczego, więc muszę poczekać na naprawę. Ale to już nie jest problem. On pudłuje i wygrywam bitwę z moim nowym rekordem killi. Na dodatek jest tutaj jeszcze koilobanov. Naprawdę jestem zadowolony z tej bitwy. No a Matylda znowu pokazuje, że jest co najmniej OP we właściwych warunkach.